Cześć, witajcie. Ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcinku newsów na moim kanale. Troszeczkę przerwa, ale wracamy znowu do newsów z najnowszej branży Grand Theft Auto 6. Czy to są sensacyjne nowe wieści o dacie premiery GTA 6 i zwrot Take-Two jest potwierdzony? Kilka miesięcy temu, dokładnie mówiąc w maju, na początku maja, Rockstar powiedział nam, że delikatnie przesunie swoją premierę z końcówki tego roku na początek przyszłego roku. Jest nawet spora szansa, żebyśmy na dniach już grali na GTA 6. No niestety tak się nie stało. Do tej pory masa ekspertów spekuluje na temat możliwego kolejnego opóźnienia. I są takie teorie, że mimo wszystko w maju nie zobaczymy odsłony GTA 6, tylko Take-Two Interactive zapewne znowu przełoży datę premiery. Oczywiście zdania są podzielone. Jakby tutaj nie ma co ukrywać, że Take-Two też by chciało tą grę na pewno jak najszybciej wydać, bo pewnie gdy trafi na preordery, powiedzmy jesienią, <laughs> zimą tego roku, to zarobi ogromne pieniądze i to jakby nie jest żadna tajemnica, że ta gra po prostu spłaci się bardzo szybko. GTA 6 jednak nie zaliczy opóźnienia, wydawca rozwiewa wszelkie wątpliwości, ponieważ w maju 2025 roku powiedzieli, że sorry, niestety musimy dopracować grę. Powodem decyzji było oczywiście zapewnienie wyższego poziomu jakości, jak oni to tłumaczą się, którzy oczekują gracze. Nawet ostatnio był taki wywiad ze Straussem, że no oni chcą grę wycenić jak najlepiej, ale mają na uwadze to, że GTA 6 oczywiście będzie dobrą grą i ta cena, którą oni chcą za GTA 6, no to na pewno będzie adekwatna do jakości od nich gier. Jakby mega podziwiam sposób, w jaki Strauss się wypowiada. To ma taką potężną umiejętność do mówienia o niczym. Są takie osoby, co umieją lać wodę. Z takich jeszcze moich perełek jest też taki w naszej branży, w naszym państwie, taki polityk, który ma mega dobre teksty. Nawet czasami idzie przeładować broń do toalety, albo czasami też lubi sobie przypudrować nosek. Chłop, <laughs> no, ma gadane, to akurat tego nie można mu ukryć. Też bym tak chciał pewnie, no jeszcze mi dużo brakuje, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby do takiego poziomu kiedyś dojść. Słuchajcie, ogólnie cisza wokół produkcji, która trwa niezmiernie od kilku miesięcy oraz spekulacje ekspertów mówiące, że gra pojawi się najprawdopodobniej dopiero w październiku 2026 wywołuje coraz większy niepokój wśród fanów. Oczywiście prezes wydawcy gry Strauss Zelnick zabrał głos w całej sprawie i powiedział nam, słuchajcie, no będzie dobrze i gra raczej się nie przesunie. Wprowadzając na rynek naszą ekscytującą ofertę w GTA 6 w roku fiskalnym 2027 sprawimy, że Osiągniemy rekordowe poziomy oczywiście zysku netto, to co wcześniej oczywiście mówiłem, które ustanowią nowy punkt odniesienia w naszej działalności i skierują nas na ścieżkę zwiększonej rentowności. Rockstar Games podzieli się większą ilością szczegółów w przyszłości. No i oczywiście nie wiemy nic więcej odnośnie tego, kiedy, jak to będzie wyglądało, czy to będzie w najbliższym czasie, choć Rockstar Games ma ostatecznie tej terminy pracy nad grą, a Take-Two gwarantuje producentowi pełną swobodę pracy, to słowa mówiące o premierze w roku fiskalnym 2027 mogą w dużym stopniu uspokoić graczy, czyli finalnie gra raczej się na pewno w przyszłym roku pojawi. Już to nie będzie 2027, bo to musiał być rok fiskalny 2028, więc tyle dobrego w tym newsie informacji. A wy co o tym sądzicie? Zobaczymy grę opóźnioną, czy zobaczymy ją w maju przyszłego roku już, czy jednak październik przyszłego roku? Czekam na wasz feedback w sekcji komentarzy oczywiście. A jak wam powiem, że GTA 6 może zostać ogłoszone jeszcze szybciej niż myślicie, możemy doczekać się takiego tajemniczego projektu, czy nie jest tajemniczy? No nie do końca, ponieważ dużo o nim wiemy oczywiście. Według najnowszych doniesień Rockstar Games pracuje nad narzędziem, które sprawi, że GTA 6 nie będzie jedynie grą, lecz platformą z różnymi tutaj możliwościami. Projekt roboczy nazywa się ROM, ma zastąpić 5M i dać twórcom ogromne możliwości modowania. To, jak to według najnowszych doniesień wynika, że Rockstar dość delikatnie współpracuje z NoPixelem, to jest dość świeży news. Firma wkrótce ogłosi Project Rome, czyli Rockstar Online Modding Engine, który ma przekształcić tę chodzącą produkcję w swoiste metaversum zapewniające, zastępujące bardziej to, co do tej pory znamy z 5M, czyli pewnie nowy system roleplaya, nazywa się ROM lub coś podobnego. <laughs> Zobaczymy, jak to nazwią oczywiście finalnie. Informacje pojawiły się w serii raportów i wpisów branżowych tutaj informatorów. Źródła wskazujące, iż Rockstar już od kilku lat rozwijał ROM, zaczynają się jeszcze w 2023, kiedy przejął twórców CFXR, zespół odpowiedzialny właśnie za 5M i RedM. Projekt jakby tutaj miał możliwość tworzenia zupełnie nowych doświadczeń w świecie GTA 6, zarówno misji, jak i całych miast. Co istotne, Rockstar miał podjąć rozmowy z największymi twórcami Robloxa i Fortnite'a, a także znanymi moderami GTA, Grand Theft Auto ogólnie, aby pomogli w przygotowaniu pierwszych oficjalnych treści Rome. Pozwoli im to ponoć importować własne pomysły, a nawet elementy marek sponsorów bezpośrednio do wirtualnej tej maszyny Rockstara, do świata Rockstara.
I oczywiście według doniesień dziennikarza redakcji Bloomberg Jasona Schreiera, strategia Rockstara zakłada, że nadchodzące GTA 6 online będzie stale rozwijało się w formie cyklicznych aktualizacji. Studio ma dostawać nowe misje i lokalne tutaj w takich regularnych odstępach czasu, tak bym to nazwał dużo lepiej, co pozwoli rozłożyć produkcję na lata i ograniczyć zjawisko crunchu w ostatniej fazie prac nad GTA 6. No to co, <laughs> najbliższe GTA pogramy przez 20 lat. No oczywiście jak będą dobre treści, no to nie będzie z tym problemu. Już teraz wiadomo, że świat GTA 6 będzie znacznie większy w przypadku poprzednich odsłon cyklu, a dodatkowo otrzyma więcej lokalizacji wewnętrznych niż jakakolwiek wcześniejsza część. Rome ma być tutaj gdzieś fundamentem, który ułatwi dalsze rozbudowanie gry, a przynajmniej jej sieciowego komponentu. Wszystkie puzzle więc zaczynają pasować. Nie ma znaczenia jest fakt, że równoległe CFXR zaprojektowało nowe oficjalne narzędzie do konwersacji modów, do tworzenia modów, do konwersji modów, dzięki któremu społeczność będzie mogła przenosić zawartość przygotowaną z myślą o starszych wersjach GTA 5 do edycji Enhanced. Nowy konwerter obsłuży m.in. modele postaci, pojazdów czy paczki tekstur. Narzędzie nie ma już oczywiście swojej daty premiery, ale twórcy zobowiązali się podać szczegóły dokument. Twórcy chcą podać szczegóły w dokumentacji w dniu premiery, oczywiście jak będzie całokształt wyglądał. Co ciekawe, społeczność od razu skojarzyła projekt ze wcześniejszymi przeciekami o projekcie Soundstage, który okazał się być najprawdopodobniej kodową nazwą Rome. Dla wielu jest to kolejny dowód na to, że Rome istnieje naprawdę i stopniowo wchodzi do systemu Rockstara, do ekosystemu Rockstara. Już w letniej aktualizacji GTA Online z 2024 roku gracze znaleźli pliki Public Mission Creator, co sugeruje przygotowanie do większej integracji narzędzi moderskich. Dodatkowo jakiś czas temu CFXR ogłosiło współpracę z oficjalnymi dostawcami serwerów FiveM i RedM, co wskazuje, że Rockstar powoli porządkuje cały ekosystem wokół swojej marki, przygotowując grunt pod Rome i GTA 6. Czyli wnioskując z tego newsa wszystkie informacje, będziemy mieli tak: GTA Online, Roleplay i narzędzie, które będzie pozwalało moderom, <laughs> ja podejrzewam, że teraz jakby dodawaniu treści w łatwiejszy sposób i do roleplaya, i do trybu online, co pozwoli w dużo lepszym systemie, to może mocne słowa, że pozwoli nam lepsze treści tworzyć do samego trybu sieciowego w obu tych wersjach GTA 6, tak to mogę nazwać. No nie wiem, jakie jest wasze zdanie, chętnie się o tym dowiem. Sekcja komentarzy oczywiście należy do was, widzowie.
No jak jesteśmy już w tematach roleplaya, to wczoraj wieczorem zespół NoPixel ogłosił piątą odsłonę serwera roleplay i tutaj w sieci dał krótki zwiastun oraz informację, że współpracuje na tym etapie z Rockstarem. Nie wiadomo, jaką dokładnie formę przyjmie ta współpraca twórców GTA i serwera roleplay. Poza tym, że serwer ma być dostępny bezpośrednio dołączaniu do poziomu z Rockstar Games Launcher. Należy jednak pamiętać, że firma jest współwłaścicielem modyfikacji FiveM, na której bazuje NoPixel, a wokół której w ostatnim czasie wybuchły rozmaite kontrowersje i wsparcie może więc zobowiązywać tutaj lepszą stabilność i nowe możliwości jakby piątej edycji. No i tutaj NoPixel 5 to kolejna ewolucja doświadczenia w GTA 5 Roleplay, stworzona we współpracy z Rockstar Games. Wkrótce dostępne w Rockstar Games Launcher i na innych platformach PC. NoPixel to serwer, który może się pochwalić dużą rozpoznawalnością wśród fanów roleplaya, głównie dzięki zaangażowaniu wielu znanych influencerów czy innych internetowych twórców YouTube'owych, Twitchowych. Ma za sobą niemal 10-letnią historię, która co ciekawe wcale nie zaczęła się od gangsterskiej serii Rockstara, a od Army 3. W 2016 roku wystartowały 4 edycje serwera, które ostatecznie trwają do dzisiaj. Nie da się ukryć, że Rockstar, wchodząc we współpracę z ekipą NoPixel, wykonał bardzo ważny ruch w kontekście nadchodzącego właśnie GTA 6 oraz projektu Rome, o którym wspominałem Wam we wcześniejszym newsie. NoPixel to taki dość spory serwer roleplay i naprawdę trzyma jakość, jest to na pewno dobrze zrobione. Szkoda, że nie mamy takich polskich serwerów na takim poziomie. Znaczy, może już mamy, ja też roleplaya ostatni raz grałem, <laughs> o kurczę, chyba z 6 lat temu, więc też może moje informacje na temat roleplaya są niezaktualizowane. Jeżeli w szóstce pojawi się roleplay, to i z pewnością byśmy w niego pograli. Pewnie będę chciał coś więcej na ten temat pograć bliżej premiery tego otóż trybu przy szóstej części GTA. Aktor głosowy Trevora z GTA 5 z zaskakującym wyznaniem na temat GTA 6. Nikt się tego nie spodziewał. Steve Ogg w ostatnim czasie wziął udział w jednym z wywiadów, udzielił krótkiego tutaj, no, podzielił się swoją opinią pewnemu youtuberowi i aktor nie kryje, że nigdy nie grał w GTA 5, a od tego gier wideo woli bardziej książki. On gdzieś tam w ogóle mówił, że bardziej jest takim teatralnym aktorem, nie interesuje go jakby świat gamingu i nie odkrywał tego nie od dziś. Zapytany o swoje odczucia względem premiery szóstki odpowiedział krótko. Jestem pusty w środku, nie jestem graczem, nie czuję tego absurdalnie. Wczoraj ktoś powiedział mi, że powinienem zagrać w GTA 5. Odpowiedziałem, że powinienem Przeczytać Zbrodnię i karę Dostojewskiego. Lubię książki, powiedział Steve Ogg. W trakcie opisywania przez Steve'a Ogga twórczości Dostojewskiego do rozmowy dołączył się Shawn Fonteno, grający Franklina w GTA 5. W dość krytyczny sposób poinformował, gdzieś tam podsumować powieści Rosjanina. Zamknij się, <clears throat> przestań czytać tą książkę. <laughs> Fakt zaskoczył, że aktor, którego głos towarzyszył im przez wiele lat rozgrywki GTA 5, nigdy nie grał w hitową produkcję Rockstar Games. Ponadto część z nich drwi również z faktu, że nie jest on w ogóle zainteresowany kolejną odsłoną serii. Przypominamy, że na początku 2025 roku Steve Ogg wypowiedział się na temat tego, jaką rolę mógłby odegrać w szóstce. Chciał ponownie wcielić się w rolę Trevora, tylko po tym, żeby umrzeć uniwersum. <laughs> Taka ciekawa tutaj konkluzja z jego strony. Przekazać pałeczkę jakby nowym protagonistom szóstej odsłony. Premiera GTA 6 oczywiście będzie w maju. Na ten moment nic nie informuje, nic nie wskazuje na to, że Steve pojawi się w GTA 6. Nawet sam Michael gdzieś tam nieraz chciał, żeby gdzieś tam jakoś dalej się potoczyła. No niestety nie tym razem. I jakbym tak miał oceniać, to akurat Michaela to bym najbardziej widział w szóstce w sumie. Ze względu na jego jakby tutaj kinową historię. W jaki sposób by się mógł pojawić? No tutaj już ciężko coś więcej powiedzieć, ale ja bym go widział w szóstej odsłonie Grand Theft Auto. No i z takich dwóch krótszych newsów w tym tygodniu, no to dużo się mówi o remasterze GTA 4, który może za niedługo zadebiutować, jakieś nowe informacje mogą się pojawić. Rockstar też pewnie pracuje bardziej pod innymi studiami jakby tutaj odnośnie remasterów o GTA 4. Z chęcią bym zagrał taki remaster, bo GTA 4 też fajna gierka była, więc chętnie, chętnie bym tutaj pozobaczył. No i też mówi się o nauczycielu, który w szkole pokazał historię między innymi Ameryki na podstawie Red Dead Redemption oraz GTA, wszystkich tam pozostałych części San Andreas, Vice City oraz Vice City Stories, Liberty City Stories również tam się pojawiło, nawet i piątka. Więc ciekawy motyw nauczyciela, żeby zrobić prezentację, gdzie użył Red Deada i GTA do prezentacji. Bardzo ciekawy nauczyciel, chciałbym takiego mieć w klasie. Ja swojego zapytałem, kiedy robię napad, to mi chciał uwagę wpisać. Nie wiem dlaczego. No dobrze, więc w tym tygodniu to na tyle newsów. Ja Wam dziękuję za uwagę. Też planuję parę fajnych tutaj ciekawostek z tym, że na początku października będzie delikatna przerwa, ze względu na to, że no, mam taki wyjazd delikatny tygodniowy i mnie troszeczkę nie będzie, a później na nasze tej ekrany wkracza Battlefield 6, w którego też chciałbym przez jakiś czas sobie pograć, więc tutaj myślę, że delikatna przerwa będzie na kanale, jeżeli chodzi o tematy GTA 6, ale z pewnością wrócimy. Myślę, że z końcówką roku nawet jakieś lepsze informacje się nam pojawią na temat szóstki, może już nawet jakieś trailery kolejne, więc śledźcie kanał, abyście byli na bieżąco.
Ja Wam w tym momencie dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Był z Wami Siejson, linki do social mediów w opisie. Do następnego. Cześć!